Listopada 1943 metalowy pęk. Wrzask aluminium rozrywanego na pół. Eugene Moran czuł, jak tylna sekcja bombardiera B-17 odrywa się od kadłuba, a on wciąż jest w środku, uwięziony w szklano-stalowej pułapce, spadający z 20 tysięcy stóp nad ziemią wroga. To nie powinno było się zdarzyć, a jednak 29 listopada 1943 roku wschodni brzeg Anglii, ponad 300 bombowców B-17 Flying Fortress wznosi się w powietrze w zwartej formacji. Ich celem jest Brema, jedno z najbardziej bronionych miast przemysłowych III Rzeszy. Niebo jest szare, zimne i ciężkie od spalin silników. Wewnątrz każdego samolotu 10 młodych mężczyzn przygotowuje się na to, co nadejdzie. Jeden z nich to Eugene Gene Moran. Ma 21 lat, jest strzelcem ogonowym na pokładzie B-17 o nazwie Rikki Tiki Tavi. Jego stanowisko to szklana bańka na samym końcu samolotu. Najbardziej odsłonięte, najbardziej samotne miejsce w całej maszynie. Większość strat przypada właśnie na strzelców ogonowych. To pierwszy cel dla myśliwców atakujących od tyłu. Moran wie o tym doskonale, ale nie myśli o tym dzisiaj. Myśli o swoich kompanach, o Wilbercie, Pee-wee Prowoście, strzelcu dolnej wieżyczki kulowej, niskim, wiecznie uśmiechniętym chłopaku z Luizjany. O poruczniku Linwoodzie Langleyu za sterami, który zawsze miał spokojny głos nawet w środku piekła. O pozostałych 8 ludziach, których życie było związane z tym samolotem stalowymi linami, tlenem i lękiem. Razem tworzyli załogę. Razem mieli wracać do domu. Nad kanałem La Manche cisza była oszukańcza. Radiooperatorzy słyszeli niemiecki Achtung, wiele wier moc, uwaga, mnóstwo czteromotorowców. Formacja była już zauważona. Niemcy wiedzieli, że nadchodzą. W kabinie pilota Langley sprawdził kurs. Nawigator Jesse Orison potwierdził pozycję 30 minut do celu. Bombardier przygotował bombownicę. Każdy zrobił znak krzyża lub wymówił ciche słowo do kogoś w domu. Moran siedział w tylnej wieżyczce, otoczony metalem i szkłem, patrząc na niebo pełne B-17. To był piękny widok i przerażający. Wiedział, że niektóre z tych samolotów nie wrócą. Nie wiedział jeszcze, że jego będzie jednym z nich.
Pierwszy kontakt z wrogiem nastąpił 50 mil przed Bremą. Messerschmitty Bf-110, ciężkie myśliwce nocne użyte w desperackiej taktyce dziennej, wyłoniły się z chmur. Wystrzeliły rakiety Wurfgranate 21, pociski kalibru 25 cm przeznaczone do rozbijania formacji bombowców jednym wybuchem. Niebo eksplodowało. Moran zobaczył, jak B-17 po jego lewej stronie rozpadł się na pół. Żaden spadochron, żadnych ocalałych, tylko ogień i fragmenty metalu opadające jak śnieg. Głos w interkomie. Utrzymać formację, wszyscy trzymać formację. Rikki Tiki Tavi przeszedł przez dym i chaos. Bombowiec wstrząsnęły fale uderzeniowe, ale trzymał kurs. Langley był doskonałym pilotem. Moran zaufał mu bezgranicznie. Dotarli do celu. Bomby spadły. Misja wykonana za przez krótką chwilę załoga odetchnęła. A potem zaczęło się prawdziwe piekło. Bandyci! Wracają! Z góry i z tyłu nadeszły Messerschmitty Bf-109 i Focke-Wulfy FW-190, zwane przez Amerykanów Butcher Birds, ptaki rzeźników. Formacja rozpadła się. Każdy samolot walczył o przetrwanie. Moran otworzył ogień z podwójnych karabinów 50, obserwując smugi pocisków przecinające niebo. Trafił jednego niemieckiego myśliwca. Widział dym i płomienie, ale było ich za dużo. I Rikki Tiki Tavi zwolnił. Spadamy z formacji. Co się dzieje z przodu? Krzyczał Moran do interkomu. Cisza. Samolot był sam, odsłonięty, łatwy cel. Głos Piwi przerwał ciszę. Jest skurwysyn lecący prosto na nas. Potem nastąpiła eksplozja. Kanał Piwi uciął się. Moran strzelał dalej. Jego ręce drżały, ramiona bolały od odrzutu. Trafił bliźniaczego Messerschmitta Me-110. Zobaczył, jak wiruje w dół z kłębami dymu. Ale jego karabiny się zacięły. Ostre kawałki metalu wbiły się w jego ramiona. Krew spływała po rękawach kombinezonu. Przez popękaną szybę zobaczył coś nieoczekiwanego. Niemieckiego pilota lecącego obok, machającego ręką gestem „Wyskakuj, ratuj się”. To był akt litości, rzadki, ludzki, niemożliwy w środku wojny. Ale zanim Moran mógł zareagować, inny strzelec z jego samolotu otworzył ogień do Niemca, łamiąc rozejm. Niemieckie myśliwce wróciły z furią. Pociski wbiły się w tylną sekcję. Moran poczuł uderzenie w plecy, zrzucające go na podłogę wieżyczki, a potem zgrzyt, metalowy pisk. Poczucie spadania. Tylna sekcja Rikki Tiki Tavi oderwała się od kadłuba. Moran był uwięziony w środku, spadając przez niebo w kawałku samolotu, który stał się jego metalowym grobem.
Co się dzieje, gdy niebo staje się wrogiem? Gdy maszyna, która miała cię chronić, zamienia się w więzienie spadające z 6000 metrów? Gene Moran nie miał czasu na pytania. Miał tylko czas na upadek. 6000 metrów nad wrogą ziemią, wirowanie, ciemność, metal. Eugene Moran nie widział już nieba. Widział tylko wnętrze tylnej sekcji B-17, wirującej wokół niego jak bęben pralki wypełniony stalą i szkłem. Jego ramiona były złamane. Krew napływała mu do oczu, ciśnienie przygwoździło go do podłogi i wszystko spadało. Spadek z 20 tysięcy stóp nie jest cichy. Powietrze wyje, metal wrzeszczy, uszy pękają od zmiany ciśnienia. Moran słyszał to wszystko i jednocześnie nic. Jego umysł zamknął się w pętli przetrwania, gdzie jedynym myśleniem było: jeszcze żyję, jeszcze żyję. Przez rozerwane okno wieżyczki zobaczył coś przerażającego. Główny kadłub Riki Tiki Tavi spadał poniżej niego, płonąc, wirując, rozpadając się w powietrzu. Jego przyjaciele byli w środku: Langley, Orison, Pee-wee, 10 ludzi, jedna maszyna. Teraz tylko fragmenty metalu i dymu. Moran próbował krzyczeć, ale powietrze zostało wyciśnięte z jego płuc. Grawitacja nie pozwala na krzyk podczas upadku. W walczącej Europie takie rzeczy działy się codziennie. Bombowce płonęły nad Niemcami, Francją, Polską. Młodzi mężczyźni spadali z nieba w kawałkach aluminium i nadziei. Niektórzy mieli spadochrony, większość nie. Gene Moran nie miał spadochronu. Miał tylko kawałek ogona B-17, wirujący chaotycznie, spadający szybciej niż kamień. Fizycy powiedzieliby, że to niemożliwe, żeby przeżył, że siła uderzenia o ziemię zabiłaby go natychmiast, że ludzkie ciało nie może wytrzymać takiego przyspieszenia, takiego zderzenia. Ale fizyka nie przewidziała drzew. Francja, las na południowy zachód od Bremy, tylna sekcja uderzyła w korony drzew. Pierwszy kontakt był brutalny. Gałęzie pękały jak wystrzały karabinowe. Metal zwijał się i rozrywał. Wieżyczka uderzyła w pień, potem w kolejny, a potem jeszcze jeden. Każde uderzenie spowalniało upadek. Każde uderzenie pochłaniało energię, która w innym przypadku rozerwałaby człowieka na części. Drzewa działały jak seria naturalnych amortyzatorów, brutalne, ale skuteczne. Wreszcie, z ostatnim przeraźliwym trzaskiem, tylna sekcja zawisła w koronach drzew, zgnieciona, rozerwana, ale nieruchoma, a w środku przygnieciony, krwawiący, ale świadomy, Eugene Moran był wciąż żywy. Cisza.
Po raz pierwszy od 3 minut Moran nie słyszał wiatru, wybuchu ani silników, tylko ptaki i odgłos własnego oddechu. Próbował się poruszyć. Ból przeszył jego ciało jak elektryczność. Obie ręce były złamane. Coś było nie tak z głową. Czuł ciepło i wilgoć tam, gdzie nie powinno ich być. Powoli, bardzo powoli wypełzł z wraku. Metalowe ramy blokowały drogę. Popękana szyba trzymała się w ramach jak pajęczyna. Przecisnął się przez otwór, używając łokci, kolan, wszystkiego oprócz rąk. Upadł na miękką ziemię pokrytą mchem i liśćmi. Spojrzał w górę. Ponad nim, w gałęziach, wisiała tylna sekcja Rikki Tiki Tavi, zgnieciona, wypalona, ale rozpoznawalna. Był na dole, był na ziemi, był żywy, ale nie był bezpieczny. Usłyszał głosy niemieckie. Kroki zbliżały się z oddali. Moran spróbował wstać, ale jego nogi odmówiły posłuszeństwa. Podniósł ręce do głowy, aby dotknąć rany i poczuł coś, co sprawiło, że serce zamarło mu w piersi. Była dziura, miękka, okrągła wklęsłość w czaszce. Czuł ją czubkami palców, obszar wielkości jego dłoni, gdzie kość była wgnieciona do wewnątrz. Powinien był być martwy, ale nie był. Niemieccy żołnierze znaleźli go pierwszego, nie zastrzelili go, nie pobili. Jeden z nich podszedł ostrożnie, trzymając karabin skierowany w dół, patrząc na Morana jak na ducha. Amerykaner, powiedział cicho. Inny żołnierz zbliżył się, zobaczył głowę Morana i zbladł. Mein Gott, wezwali sanitariusza. Przyszli francuscy robotnicy z pobliskiego pola. Niektórzy patrzyli na wrak w drzewach, a potem na Morana, próbując zrozumieć, jak to możliwe. Niemcy byli profesjonalni. Opatrzyli go, umieścili na noszach i zabrali. Eugene Moran stał się jeńcem wojennym, ale był żywy, co było niemożliwe. W obozie jenieckim serbski lekarz operował Morana bez znieczulenia. Wycięto martwe tkanki z czaszki. Metalowa płytka została wmontowana tam, gdzie kość była zdruzgotana. Ból był nie do opisania. Moran krzyczał, aż stracił głos, ale przeżył. Tygodnie zamieniły się w miesiące. Wiadomości o załodze Rikki Tiki Tavi były fragmentaryczne. 9 ludzi nie żyło. Tylko 2 przeżyło. Gene Moran i nawigator Jesse Orison, który wyskoczył ze spadochronem wcześniej, zanim samolot się rozpadł.
10 mężczyzn weszło na pokład. Dwóch wróciło. Co przeżywa człowiek, który spadł z nieba? Moran nie mógł spać. Za każdym razem, gdy zamykał oczy, znów spadał. Słyszał wrzask metalu, widział płonący kadłub, czuł wirowanie wieżyczki wokół niego, Pee-wee, Langley, reszta załogi. Czasem śnił, że ich ratuje. Że udaje mu się wyciągnąć ich z płonącego samolotu, że wszyscy lądują bezpiecznie. A potem budził się w baraku jenieckim z metalową płytką w czaszce i bliznami na rękach i wiedział, że to kłamstwo. Przeżycie nie jest zwycięstwem. To początek innej wojny, tej, która toczy się w głowie, w snach, w ciszy po krzyku. Gene Moran przeżył upadek. Teraz musiał przeżyć pamięć. Obóz jeniecki gdzieś w Niemczech. Zima 1943-1934, metal w głowie Gene'a Morana był zimny. Czuł go każdego ranka. Nie dlatego, że bolał, chociaż czasem bolał, ale dlatego, że przypominał mu, że żyje, że przeżył coś, czego nikt nie powinien przeżyć. Ale w obozie jenieckim nikt nie chciał słuchać o cudach. Chcieli jeść, chcieli przetrwać, chcieli wrócić do domu. Obóz jeniecki to nie tylko druty kolczaste i strażnicy, to głód, zimno. Czas, który rozciąga się jak guma, aż pęka. Moran chodził wśród innych jeńców, mężczyzn, którzy zostali zestrzeleni, złapani, zdruzgotani wojną. Niektórzy z nich mieli ładne historie do opowiedzenia, jak w ostatniej chwili wyskoczyli ze spadochronem, jak zostali uratowani przez francuskich partyzantów, jak przeżyli dzięki szczęściu albo umiejętnościom. Ale nikt nie miał historii takiej jak Moran. Spadłeś w sekcji ogonowej i przeżyłeś? Kiedy to opowiadał, ludzie patrzyli na niego jak na ducha. Niektórzy myśleli, że kłamie, inni po prostu kiwali głową i odchodzili, bo za dużo szczęścia przypominało im o ich własnym braku szczęścia. Ale Moran nie czuł się szczęściarzem. Każdej nocy śnił o Pee-wee, o jego głosie w interkomie: Mo jest skurwysyn lecący prosto na nas. A potem cisza. Śnił o Langleyu trzymającym stery, kiedy samolot rozpadał się wokół niego. Czy zdążył się wystraszyć? Czy w ostatniej sekundzie wiedział, że to koniec? Śnił o pozostałych ośmiu, o ich twarzach, o tym, jak się śmiali przed lotem, jak mówili o tym, co zrobią po powrocie do domu, a potem budził się w ciemności obozu z metalową płytką w czaszce i wiedzą, że wrócił, a oni nie. I to była kara, nie nagroda, nie cud. Kara żyć, kiedy oni nie mogą.
Przez całą zimę i wiosną 1944 roku Gene Moran przetrwał. Robotnicze racje żywnościowe, ciemne baraki, długie godziny marznięcia. Sentymenty do domu były stłumione, bo tęsknota była niebezpieczna, osłabiała umysł. Niektórzy jeńcy szaleli, inni umierali w ciszy, po prostu przestając się starać. Moran miał przewagę, już umarł raz. Już spadł z nieba w metalowej klatce i uderzył w drzewa, które powinny go zabić. Obóz jeniecki był tylko echem tamtego upadku. Wiedział, że może przetrwać, bo już to zrobił. Wyzwolenie przyszło w 1945 roku. Amerykańskie i brytyjskie wojska wkroczyły do obozów, otwierając bramy, rozdzielając jedzenie, patrząc z niedowierzaniem na to, co stało się z ich ludźmi. Gene Moran szedł przez bramę, ważąc 30 kg mniej niż w dniu, kiedy spadł. Jego ramiona były zrośnięte, ale krzywo. Jego czaszka była metalowa, jego sen był spalony, ale był żywy. Wsiadł do pociągu, potem do łodzi, wrócił do Stanów Zjednoczonych. Zobaczył swoją rodzinę, zobaczył swoje miasto, zobaczył ludzi świętujących koniec wojny, ale kiedy zamykał oczy, wciąż spadał. Lata powojenne nie były łatwe. Moran próbował wieść normalne życie, próbował nie mówić o wojnie, próbował zapomnieć, ale nie można zapomnieć o spadaniu. Koszmary przyszły z regularną częstotliwością. W środku nocy budził się drżąc, przekonany, że wciąż jest w ogonie B-17, wirującym ku śmierci. Czasem krzyczał, czasem tylko siedział w ciemności, dopóki nie zaczął znów oddychać normalnie. Jego żona nauczyła się żyć z tym. Nauczyła się, że niektóre rangi nie są widoczne. Nikt wtedy nie nazywał tego PTSD. To było coś, o czym nie mówiono. Coś, co załatwiało się alkoholem, milczeniem albo po prostu wytrwaniem. Moran wytrwał. Żył długo. Dożył 2014 roku, 71 lat po upadku. Widział rozwój lotnictwa. Widział B-17 w muzeach, dotykane przez dzieci, które nigdy nie słyszały ich silników w prawdziwej bitwie. Widział świat, który zapomniał, ale on nie zapomniał. W 2022 roku John Armbruster opublikował książkę o Gene'u Moranie. Tytuł brzmiał Tailspin Korkociąg. Była to opowieść o człowieku, który spadł z nieba w kawałku metalu i przeżył. O cudzie, który nie był cudem, tylko błogosławieństwem i przekleństwem jednocześnie. Bo Gene Moran przeżył, ale 9 jego przyjaciół nie. I to rozdźwięk on nosił do końca życia.
Ostatnie zdjęcie Morana pokazuje starszego mężczyznę z łagodnym, zmęczonym uśmiechem. Ale jego oczy wciąż patrzą w górę, jakby obserwował niebo, jakby wciąż spadał, jakby nigdy nie przestał. Czy to szczęście być jedynym, który przeżył? Czy to dar, czy wyrok? Gene Moran miał 70 lat, aby się tego dowiedzieć i nigdy nie znalazł odpowiedzi. Pamięć, która nigdy nie ląduje, istnieją historie, które nie kończą się wtedy, gdy kończą się fakty. Historia Gene'a Morana jest jedną z nich. Bo nie chodzi tylko o upadek, nie chodzi tylko o przeżycie. Chodzi o to, co dzieje się później, kiedy świat idzie dalej, a ty wciąż jesteś w powietrzu, wciąż spadasz, wciąż czekasz na zderzenie, które już nastąpiło. 29 listopada 1943 roku nad Niemcami zmarło 9 mężczyzn. Ich nazwiska są zapisane w archiwach. Ich zdjęcia wiszą w muzeach. Ich rodziny otrzymały listy, medale, kondolencje, ale nikt nie wrócił do domu. Linwood Langley, pilot, który miał spokojny głos. Wilbert P. W. Provost, strzelec kulowy, który śmiał się nawet w obliczu śmierci. 7 innych, każdy z własną historią, marzeniami, powodami, dla których walczył. Wszyscy zniknęli w dymie nad Francją. A Gene Moran? Moran przeżył i stał się ich świadkiem. Jedynym człowiekiem, który mógł powiedzieć światu, oni tam byli, walczyli, zginęli. Ale bycie świadkiem to ciężar, bo świadkowie nie mogą zapomnieć. Przez dziesięciolecia po wojnie Moran żył cicho, nie pisał wspomnień, nie występował w telewizji, nie szukał sławy. Pracował, wychowywał rodzinę, chodził do kościoła, starał się być normalny, ale normalność była iluzją. Bo co jest normalne w życiu człowieka, który spadł 6 kilometrów w kawałku metalu i przeżył? Co jest normalne, kiedy każdy głośny dźwięk przypomina ci kanonady? Kiedy każdy samolot na niebie sprawia, że serce bije szybciej? Kiedy każda noc przynosi ten sam sen, sen o wirującej wieżyczce, o krzykach w interkomie, o ciszy, która następuje później. Moran nosił tę pamięć w sobie jak metalową płytkę w czaszce, ciężką, zimną, niewyjmowalną. A jednak żył. I to samo w sobie było aktem oporu, bo wojna chciała go zabić, grawitacja chciała go zabić, trauma chciała go zabić.
Ale on wybrał życie. Dzień po dniu, rok po roku, przez 70 lat po upadku. W 2014 roku Gene Moran umarł naturalną śmiercią. Był w domu, otoczony rodziną, spokojnie, nie spadł, nie wybuchł, po prostu odszedł. I być może, tylko być może, po raz pierwszy od 1943 roku nie spadał już we śnie. Ale historia nie zakończyła się wraz z nim. W 2022 roku, 8 lat po jego śmierci, John Armbruster opublikował Tailspin, książkę, która opowiedziała światu o Gene'u Moranie, o jego upadku, o jego przetrwaniu, o jego milczącym heroizmie. Ludzie czytali tę książkę i nie mogli uwierzyć. To niemożliwe. To nie mogło się zdarzyć. Nikt nie może spaść z 20 tysięcy stóp w ogonie B-17 i przeżyć. A jednak Gene Moran to zrobił. Nie dlatego, że był silniejszy, mądrzejszy czy bardziej szczęśliwy niż jego towarzysze, ale dlatego, że czasem świat decyduje inaczej. Czasem drzewa stoją we właściwym miejscu, czasem metal się zgina zamiast pękać, czasem jeden człowiek pada, podczas gdy inni giną. I nie ma w tym sprawiedliwości, nie ma logiki, jest tylko prawda. Dzisiaj gdzieś w archiwach leży raport z misji z 29 listopada 1943 roku. Jest tam napisane B-17 Rikki Tiki Tavi, zestrzelony nad Francją, 9 zabitych w akcji, jeden ocalały, Eugene Moran, strzelec ogonowy. Niezwykłe okoliczności przeżycia, niezwykłe okoliczności. To jedyne słowa, które wojsko znalazło, aby opisać cud. A w lesie, gdzieś w północnej Francji, jest miejsce, gdzie drzewa rosną gęściej. Tam, gdzie metalowy ogon bombardiera uderzył w ziemię, gdzie Gene Moran upadł i nie zginął. Drzewa już odrosły, blizny na korze dawno zniknęły. Ziemia zarosła mchem, ale pamięć pozostaje. Nie w drzewach, nie w ziemi, w opowieści, bo to właśnie robimy z tymi, którzy odeszli. Opowiadamy o nich, przypominamy ich imiona, ich twarze, ich ostatnie słowa i dopóki ktoś pamięta, oni wciąż lecą. Gene Moran przeżył, ale on sam nigdy nie wrócił naprawdę z tego lotu, bo część jego została tam, w ogonie Rikki Tikki Tavi, wirującym przez zimne niemieckie niebo. Część jego została z Pee-wee, z Langleyem, z pozostałymi ośmioma i dopóki opowiadamy tę historię, on wciąż jest tam, wciąż spada, wciąż żyje, wciąż pamięta.
Nie przeżywa się upadku z 20 tysięcy stóp, żyje się z nim każdego dnia, który następuje później. Napis na pomniku upamiętniającym załogę B-17 Rikki Tikki Tavi. Na końcu wojny zostają liczby 300 bombowców, 3000 mężczyzn, 43 U-boaty zatopione w jeden miesiąc. Ale w środku tych liczb są nazwiska i jedno z tych nazwisk to Eugene Moran. Człowiek, który spadł i przeżył. Człowiek, który nosił swoją załogę w pamięci przez 71 lat. Człowiek, którego historia wydawała się niemożliwa, dopóki ktoś jej nie opowiedział. To nie była historia o szczęściu. To była historia o ciężarze przetrwania, o tym, że czasem życie nie jest nagrodą, jest zobowiązaniem, zobowiązaniem do pamiętania. I dopóki my pamiętamy, oni wszyscy wciąż lecą. Nie w niebie, ale w słowach, w pamięci, w prawdzie, która nie spada.